Ja chciałbym, żeby nazwa tego filmiku to był clickbait, ale to nie jest clickbait. Dosłownie dzisiaj w nocy odwiedził mnie jakiś demon, diabeł, nie wiem, co to było, to był dziwny sen. Okej, w skrócie, po prostu w nocy miałem sen, nie wiem, czy to był sen, nie wiem, czy to była jakaś, chłopie, wizja. Widziałem przed sobą takiego typa i on po prostu tam ja wam, nie wiem, dosłownie, nie wiem, spróbuję dzisiejszą miniaturkę zrobić tak, żeby to wyglądało, jak ja pamiętam, jak to wyglądało w tym moim śnie, dosłownie. Dosłownie on tak wyglądał. Jakieś oczy miał dziwne, miał czapkę, miał garnitur, wyglądał jak Spy TF2 trochę, ale on tak jakby w takiej bramie stał i po prostu patrzył się na mnie, nie? I tak stał, patrzył się na mnie chyba, nie wiem, z godzinę, nie? To wydawało mi się, że to już godzina trwała, ale to na pewno nie była godzina, to po prostu wydawało się jak to godzina, bo nie mogłem się ruszać w tym śnie, po prostu patrzyłem na niego, on stał przede mną i nagle zaczął się uśmiechać po jakimś czasie, zaczął się uśmiechać. <laughs> I powiedział do mnie <laughs> na trzy. To brzmi tak głupio, ale ja przysięgam, to był mój sen. Ja przysięgam, to się naprawdę stało w moim śnie. Nie wiem, co to ma znaczyć, ale dobra, on powiedział, dosłownie patrzył się na mnie i powiedział po jakimś czasie do mnie: nadszedł czas. I się obudziłem. <laughs> Co? Ja nie wiem, co to miało znaczyć, nie? To było bardzo dziwne. Ja pewnie słychać po moim głosie, ja się niedawno obudziłem, bo dosłownie postanowiłem, dobra, nie, kurde, to jest zbyt dobre, ja muszę nagrać tego filmik, muszę opowiedzieć o tym. To jest dosłownie too perfect. Nie wiem, co to miało być. <laughs> Możecie mi wierzyć lub nie, że to się naprawdę stało, że to był mój faktycznie sen. To jakby nie mam jak udowodnić, że to się stało, po prostu musicie mi wierzyć na słowo. <laughs> Jezus Marek, to jest głupie. Ja dosłownie obudziłem się z takim na twarzy takim, nie wiem, jak... Nie, na kamerce chciałem pokazać, jak na kamerki nie mam. Dosłownie miałem takie... Możesz powtórzyć? <laughs> Nie wiem, co to było. Ale to było dość ciekawe. Ale dobra, kogo to obchodzi, trzeba grać w TF-a, tak. Ostatnio dużo osób subskrybuje mój kanał, więc dziękuję wam za to. Staram się teraz nagrywać codziennie. Czy mi to wyjdzie, czy nie, zobaczymy, czas pokaże. Tak w końcu wydaje mi się, że powoli znajduję rytm znowu wstawiania filmów. Siema. To jest w ogóle jedna z tych nowych map, Reckoner, która dosłownie przypomina mi CP Proces, nie? Jak nic ta mapa była wzorowana na CP Proces, bo ona nie dość, że tak graficznie troszeczkę podobna jest, to jeszcze layoutem. Mid mi bardzo przypomina CP Proces, nie wiem dlaczego. Ale ogólnie fajna mapa, troszeczkę wydaje mi się, że za duża. Może troszeczkę. Jak na razie bota nie ma, co jest bardzo super. Mogę w końcu sobie pograć. Nic nie mówię. I ludzie mi pisali w komentarzach. W ogóle ten mój filmik, 36 sekund, stan TF2, coś, już zapomniałem, jak się nazywa, matko jedyna, to było dosłownie 2 dni temu, czy wczoraj, już nie pamiętam nawet, już mi się trochę A w komentarzach pod tym filmem jakiś gość, jakiś kilka ludzi pisało, że nie jest aż tak źle, przesadzasz, zagraj, nie zagraj jednego mecza, tylko zagraj z 10 może i wtedy zobaczysz, czy tak naprawdę są boty. I takie mam, bruh. Dosłownie co mecz jest jeden bot, ja nie wiem, jak ty to robisz, skoro, nie wiem, niektórzy botów nie mają, tak, ale to, mówię, to, że ty nie spotykasz botów tak często jak inni, to nie znaczy, że inni tego nie robią. Dosłownie ja co mecz znajduję, ja bardzo często wyolbrzymiam, jak coś mówię, bo dla mnie to jest zabawne, ale teraz nie będę wyolbrzymiał. Dosłownie, ja w tym update'cie chyba nie zagrałem jeszcze ani jednego meczu, w którym nie było bota. W każdym jest bot. Nie wiem, nie licząc Saxton Hale'a, bo na Saxton Hale'u dosłownie botów nie ma. Ale nie, spotkałem przecież. Na moim pierwszym filmiku z tego Saxton Hale oficjalnego, to przecież był bot, dosłownie. Na Saxton Hale'u boty są. Mówię, ja nie wyolbrzymiam teraz, jak to mówię. Ja naprawdę wydaje mi się, że nie zagrałem ani jednego meczu bez botów. Ludzie mają czelność mi pisać, że o, nie jest tak źle. No przesadzasz. Ale nie wiem, ja chcę po prostu pograć na waszych serwerach casualowych, jak jeśli faktycznie nie spotykacie botów, ale wydaje mi się, że albo kłamiecie, żeby po prostu kłamać, albo faktycznie nie spotykacie botów, bo ja nie zagrałem ani jednego meczu w tym update'cie bez bota. Ja nawet nie przesadzam. Ja, że tak powiem, słynę z tego, że wyolbrzymiam dużo rzeczy, ale teraz nie. Dosłownie wydaje mi się, że ani jednego serwera bez bota nie spotkałem. <laughs> Ktoś jeszcze pisał tam w komentarzach pod tym filmikiem 36 sekund, nie? Z tamtego. Ciekawe, ile Daligowskiemu zajęło prób nagranie tego. <laughs> Dosłownie, ja nawet... Może się mi nie wierzyć, może musi... Nie wiem, gdzieś tam jeśli mi nie wierzycie. Dosłownie postanowiłem, że dobra, nie no, nagram taki filmik, zobaczymy, co się stanie, nie wiem, może filmik będzie trwał godzinę i będzie godzinny gameplay z TF-a, nie wiem, kurde, kto wie, nie wiem, for fun takie coś zrobiłem. Wbijam na mapę z tego nowego update'a i co? I bot. Nawet kilka ich było, nawet w moim teamie był chyba jeden. Ja dosłownie nie żartuję. Możecie mi nie wierzyć, mam to gdzieś. Od razu jak nagrałem ten filmik, ten gdzie bota spotkałem i kończy się filmik, od razu zacząłem nagrywać ten, jak gram Saxton Hale'a na brygadzie. Od razu. <laughs> Nie, to było dość zabawne. Ale nie wiem, lubię zawsze czytać te teorie spiskowe, co ludzie mają pod jakimiś filmami, nie? Chyba największa teoria spiskowa, jaką słyszałem, to ta pod moim najpopularniejszym filmem na kanale, ten co ma najwięcej wyświetleń, który wybił mnie. Na pewno każdy to oglądał. Toksyczne dzieci TF2, czy tam najgłupsze dzieci TF2. Dobra, możemy to wygrać tak na szybko? I, dobra. No, największa teoria spiskowa chyba jest pod tamtym filmem, że ja niby te dzieci, które spotkałem, zwyzywałem, żeby zmusić reakcję od nich, żeby mieć na film. To nie jest... Ludzie w to wierzą, że ja tak faktycznie zrobiłem, a ludzie, co rozpowiadają to, że ja, nie wiem, zwyzywałem te dzieci, żeby zmusić od nich reakcję, nie mają żadnych dowodów. <laughs> Dosłownie, po prostu wyciągają to z dup. Ja wtedy, jak nagrywałem tamten filmik, ja miałem mało subskrypcji, ja Nagrywałem filmik chyba, jak śmiałem się z Lock and Loada, nie? Śmiałem się z Lock and Loada, że wiecie, granatnik Demomena ma dwie lufy, mieści trzy granaty, co to jest w ogóle? Coś tam jeszcze mówiłem o Lock and Loadzie, że to jest najlepszy sentry buster tak naprawdę w grze. I podczas tego filmu po prostu postanowiłem wbić na, nie wiem, jakiś serwer Trade Minecraft, nawet nie pamiętam, co to było. Tak się po prostu pośmiać, nie? I zacząłem grać, zacząłem zabijać te dzieci. One nie były friendly ani nic, z tego co pamiętam. A nawet gdyby były, to i tak bym je zabijał. <laughs> Jeśli uważasz to za zabijanie friendly jakichś dzieci, za, nie wiem, prowokację, za wyzywanie ich czy coś takiego, po pierwsze lecz się. Na moim miejscu też to samo byś zrobił, gdybyś spotkał jakieś dzieci, które są głośne w voice chacie i wyzywają każdego. Też byś zaczął je zabijać, żeby po prostu zobaczyć ich reakcję. To jest normalne. Każdy by tak zrobił. Więc nie udawaj, że ty tego też byś nie zrobił. Nie wiem, postanowiłem, dobra, mam gdzieś ten filmik z Lock and Loada. Wstawię filmik jak ze starych, dobrych czasów internetu, po prostu toksyczne dzieci TF2. Po prostu nagram śmieszne dzieci w TF-ie. I nie wiem, trafiłem w dziesiątkę po prostu tym filmem. Ale <laughs> mówię, podobają mi się te wszystkie teorie spiskowe, jak ludzie mówią, że ja je wyzywałem poza nagrywaniem, wyciąłem wszystko, jak ich wyzywałem. Ludzie naprawdę szukają, nie wiem, szóstego dna w tym wszystkim, jak nie ma nawet drugiego. Nie wiem, bawi mnie to. Ale nie wiem, zobaczmy może jeszcze, czy coś się dzieje na brygadzie. Jak nic się ciekawego nie dzieje na brygadzie teraz, to będę po pierwsze w szoku, bo tam zawsze coś się dzieje. A po drugie, jak nic się nie dzieje, to kończy filmik. Gdzie jest brygada? Kurde, usunęli serwery brygady? Halo. Brygada. Mi z ulubionych się usunęły? Nie wiem. No Trade Minecraft może wbije, zobaczymy, co tam się dzieje. Zobaczmy. U, J, R, who it can be. Jezu, zero kultury w ogóle, no. Jezu. Ledwo co się pojawiłem, już zaczynałem strzelać. Myślałem, że to jest Minecraft, a nie. Kurde, co się stało z serwerami Trade Minecraft? Każdy do siebie strzela. Bo przecież one zawsze friendly były. Idę stąd. Nie, ja nie chcę. Rekrutacja. Dobra, czekaj. Grasz codziennie? Tak. Zgłaszasz ludzi przez wykrzyknik report? Taka komenda jest? A mogę dostać admina na brygadzie, tak jak dostałem VIP-a? Bez żadnej informacji? <laughs> W ogóle, jak ja zacząłem wybijać się na YouTubie, w polskim community TF-owym, to dostałem VIP-a na brygadzie i do dzisiaj go mam. Permanentnego VIP-a mam. Za darmo. I najlepsze jest to, że ja nie dostałem informacji żadnej. Chyba nawet na jakimś filmiku, teraz nie pamiętam na jakim, bo tyle ich wstawiłem z tego TF-a. Na jakimś filmiku dosłownie nawet powiedziałem, napisałem coś na czacie i zobaczyłem to VIP. Ten dopisek VIP przy moim niku i miałem takie, he? Nie wpisywałem free VIP, nie, he? Co to miało być? Za co ja mam VIPa? Czy ja go chcę? Nie wiem, ja już go mam. To co? Co teraz? Co mi daje VIP? <laughs> Takie miałem po prostu, bruh. Ja nie dostałem żadnej informacji od nikogo, żadnej z administracji brygady i po prostu dostałem VIPa. Żadnej informacji nie dostałem, po prostu VIP.
I'm not even winded.
Czekaj, co to było? A, mam drwiny przyspieszone. Wait a minute. O, w mordę, co się dzieje?
Yeah! Cram it in! Woo! Butt slam!
Come on! I'm flying!